Witam, tu Tomek. Dzisiaj powiem o dwóch sygnałach, które graliśmy w tym tygodniu. Jeden był na S and P pięćset H cztery, wejście w pozycję i zamknięcie pozycji. Mówiłem tu nawet o tym, że bronimy trendu wzrostowego na interwale H cztery. No i na razie obroniliśmy ten trend i graliśmy buy tutaj. Kolejny sygnał był na ropie. Tutaj weszliśmy w pozycję. Niedużo, niedużo. Ile tam jest? Jeden dolar. I zamknęliśmy. Wyjście z pozycji było tutaj, jest nawet zaznaczone. Ja trzy-, tutaj jest moja pozycja, trzymam ją jeszcze. Część zrealizowałem, część trzymam dalej. No i wreszcie trochę ruszył Hang Seng pięćdziesiąt, interwał H cztery. Ja dalej w pozycji, część zrealizowałem, ale trzymam dalej. Gram na buy, nic się nie zmieniło. I indeks China pięćdziesiąt, też gram na buy, część pozycji zrealizowałem. Jak dzisiaj rano wstałem, odpaliłem ten, na telefonie wykresy, to część zrealizowałem, część trzymam dalej. Tutaj dla przykładu pokazuję, cały czas trzymam ten, tę linię, poka-, pokazywałem, jak to może być. Tutaj akurat zeszli niżej, ale wzrost miał nastąpić i nastąpił. E, zainteresowane osoby zapraszam do umówienia się na rozmowę. E, link będzie pod filmem. Fajnie ten tydzień wyszedł. Naprawdę jestem zadowolony i powiem Wam jedno. Trzeba się nagradzać po dobrych trade'ach. Ja lubię, co ja lubię. Ja lubię pójść do cukierni i kawałek fajnego ciasta sobie kupić i zjeść, albo do jak-, na jakiś obiadek do fajnej knajpy. Trzeba się nagradzać. Oczywiście też karać za złe trady, które przynoszą stratę. Na szczęście ich jest mało. Więcej jest tych lepszych, więc zapraszam i życzę miłego weekendu i do usłyszenia. Tomek.